Cześć, dziś będzie o kaczych stopach, czyli o dość popularnej dysfunkcji ruchowej. Opowiem, co jest jej przyczyną oraz jak ją korygować. Zapraszam. Rotacja stopy na zewnątrz może mieć podłoże w dwóch miejscach. Gdy kolano nie jest w jednej linii ze stopą, możemy uznać, że przyczyną jest spięty trójgłowy łydki i osłabiony piszczelowy przedni. Ta dysproporcja powoduje rotację piszczeli. Jednak gdy ewidentnie widzimy rotację całej kończyny, przyczyna leży u biodra. Tutaj również chodzi o dysproporcję sił. Osłabiony obszerny przyśrodkowy sprawia, że napięcie przyjmuje naprężacz powięzi szerokiej oraz dwugłowy uda. Problem ten jest często bagatelizowany, ponieważ nasz układ nerwowy uznaje tę pozycję za dobrą. Jednak ograniczenia w stawie kolanowym sprawiają, że takie rotacje powodują różne dolegliwości, a nawet kontuzje. W korygowaniu wszystkich wad stosujemy standardowy protokół. Rozgrzewka, rolowanie, mobilizacja i aktywacja. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny, dlatego będę wdzięczny za łapkę w górę, komentarz czy też subskrypcję. Na razie i do następnego.